Dobra. Który? Ale ja nie beatboxuję ryju, nie?
Tutaj finał teraz.
Dobra. Trzy, cztery.
Jest tutaj.
Trzy, cztery. Cztery. Zaczyna Murzyn.
Finał leci.
Murzyn zaczyna.
Dobra, temat dla Murzyna.
Temat dla Murzyna to...
Czy Ameryka!
Yy, to Ameryka, kurwa.
Czy cokolwiek.
Czy cokolwiek.
Ameryka!
Nie no, musi być masło.
Czy cokolwiek. Zamknięta impreza.
Zamknięta impreza dla Murzyna.
Zamknięta impreza amerykańska.
Po dwa... To jest finał. Po trzy wejścia. Trzy wejścia. Murzyn. Q- key, Murzyn, Q- key, Murzyn, Q- key. Trzy wejścia. Murzyn zaczyna. Zamknięta impreza, każdy ma swój temat. Beatbox, panowie.
Ja, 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 bo, bo pada murzyn na majku, jest specem, zamykam ci mordę jak policja imprezę.
Dawajcie, o, tempo inne, dobra.
Właśnie ogólnie i tak lecę spoko, zamknęli imprezę, wiecie przez kogo?
Wow!
Właśnie ogólnie i tak rymem ciskam, uwaga, to jest po tajniaku policjant, jeszcze cisnę te wersy, zamknęli imprezę, nie przeszedł selekcji, właśnie ogólnie i tak lecę lepiej.
Wyżej, wyżej ten aparat.
Bo by finał nie odbył się na scenie, dokładnie. Wiesz, ja tu wpadam, ziom mordo, a wpadłem tu, żeby cię ze sceny ściągnąć. Właśnie ogólnie i tak lecę bez kitu, paradoks ze sceny, stoimy na trawniku.
Wow!
Jeszcze na trawniku lecę tak lepiej, patrz na trawnik, cisnę cię w ziemię, dokładnie.
Pięć.
O, poleciał!
Nice, nice, nice.
Poleciał!
Dajcie mi temat, dajcie mi temat, dawaj temat.
Okej. Nie wiedziałem, że pięć.
Dla ciebie temat to otwarta orientacja.
Wybacz. O!
Otwarta orientacja.
Jak y, Jędrzeja Lipa.
Bardzo kurwa śmieszne. czterdzieści sekund.
Yo. Yo. Yo, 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 yo. Jest za Q- key. I teraz każdy się skupi. Jędrzej, weź wyjmij Murzynowi kij z dupy.
Oh!
Ej, mordo, tak lecę. Otwarta orientacja, wiecie przecież, ej. Dobra mordo, ja nawijam freestyle, niech każdy orientuje, gdzie jest ta policja. O to właśnie chodzi, ten typ jest ślepy.
Oh!
Ej, dzwonił po kumpli, słychać syreny, dlaczego?
Oh!
I to powiem prawie, bo ten typek, kurwa, mieszka w Warszawie. I tylko tyle, ej, nie zamulam i teraz wielki hałas, ludzie z Puław.
Oh!
Yo, i właśnie tak, yo, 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 yo.
Wow!
I właśnie tak jak byli na Pitosie, to widzieli, jak on ze mną wygra, to się kurwa wybieli.
Oh!
Ziomek to przedłużyć, wygrał Q- key, a nie Murzyn. Pyk, ile mam jeszcze czasu? pięć sekund.
Pięć.
Pięć. Hmm, nie potrzebuję ci, wiesz.
Na, na bank.
Sześć.
O, rozjebał jeszcze tym kurwa końcu.
O, liczyłeś. Brawo!
Brawo!
No dalej, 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 po dwa wejścia jeszcze.
Jędrzej! Jędrzej, daj trzy wymiany po trzydzieści.
Dawajcie
Ej, robimy
Dawaj, dawaj,
Dwa razy.
ba...
Trzy,
E, dubstep,
dawaj, jedziemy.
trzy, trzy razy, dobra.
dubstep! Dubstep, trzy razy, kurwa.
Teraz ja, uwaga.
Dobra, ja, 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 ja. Ja się wybielę, no to sprawdzaj to, synek, jak ty wygrasz, kurwa, Michael Jackson ożyje.
Na mikrofonie, nie jesteś nekromantą, wyjmij z dupy, spoko ziomy, żeby kurwa go wyjąć, musiał najpierw go włożyć, dokładnie. Wiesz, ja tu ziom lecę spoko, ale najpierw włożył w dupę twoją, cokolwiek, wiesz, i lecę tak baby, widzisz syreny, to czekaj na karetkę, dokładnie, wiesz, lecę tu baby, ale wiesz, chcesz wyrwać syrenkę, dokładnie, lecę i tutaj z tą pałą, wyrwał syrenkę, za małą, nie wiem.
Yo, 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 wjeżdża Kuki, no im powiem to ziomom, słyszę karetkę, no bo czeka cię oją i właśnie ciebie tu nie ma, to jest operacja i siema, właśnie tak, ej, on przyjechał rozjebać, ochrona, czy ktoś mu sprawdzał ten plecak? Hej, bierz ten hajs i nie pierdol! Mordeczku, ej, stronie ściema, ty Murzyn, coś tam się tu rozklejasz, kurwa, miałeś tutaj coś na klacie, he, a ja teraz ciebie cisnę, bracie, i właśnie tak, mordeczko, he, to jest koniec, dobra, teraz wejście twoje.
Przejście. Po ostatnim wejściu.
Raz, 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 Cicho, cicho,
Błagam o jedną rzecz!
Zaraz,
raz, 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 ja się rozklejam, lecę tu fajnie, ja się rozklejam, a ty wdychasz budapren, proste, wiesz i będę tak szczery, wdychasz budapren, ale gadka się nie klei, cokolwiek, wiesz i tak wymiatam na pętlach, nie klei się stary, to nie kropelka, jeszcze raz, ej, wpadam w ten beat, kropelka, po śmierci nie uronię ani łzy, dokładnie, wiesz, to jest proste ziomy, nie uronię ani łzy na pogrzebie twojej, twoim, ogólnie, wiesz, spoko pomysł, bo kiedy wpada muzyka chwali mikrofony, jeszcze raz, ej, lecę człowieku, wyjebane już kurwa, pięć sekund.
Yo, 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 yo. Wjeżdża Murzyn, mordeczko i pali mikrofony tak. Spalony. I tylko tyle, mordo, hej. I teraz co rozkminisz, bo tutaj przekroczyłeś jedną z linii. I właśnie tak, mordeczko, to jest dobre, ja tutaj wjeżdżam i na ciebie tu uronię krople. Teraz to czuj, to jest jedna kropla, super glut. I tylko tyle, mordo, ciebie jeszcze nie ma kosa, ha, więc teraz coś tam wciągaj do nosa i o to chodzi tak, tu lecę, mordeczko, tu tobie w głowie tylko biały węgorz. Yo, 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 pięć sekund, powiem krótko, a kuku, rozstrzygniemy to jutro, łuku.
Ostatnie wejście, jedziesz.
Dawaj, dawaj, dawajcie.
Jedziesz, jedziesz.
Ja, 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 ja. Ej, rozstrzygnie łuków, ja tak to zrobię, no bo jutro lamusie będą bite łuki brwiowe. Proste, wiesz i lecę tutaj z Pragą i odpalam to. Kurwa, z tępą strzałą, dokładnie. Wiesz i lecę, tutaj człeniu tempa strzała. Szkoda, że nie trafi do celu, do celu. I tu powiem tak, to do ziąbli, do celu nie doprowadzi ci Krzysztof Hołowczyc. Jeszcze raz, ej, gram w to ja grę, tobie drogi w życiu nie wskażę G P S, dokładnie. Wiesz i to jest liczna przemoc, choćby kurwa mówił ci, dawaj, skręć w lewo.
Yo.
<laughs>
Yo, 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 yo.
Zajebiście poleciał.
Dobra, nie wiem, czy to śpiew mordeczko, czy klaskowy. Ty łuki zaliczasz tylko na placu manewrowym. Oh! Mordeczko, ja ty zacieszam, idź na plac manewrowy i naucz się przyspieszać. Oh! Co ty się napinasz? Chuj z tym łukowem, to jest zwykła cięciwa i właśnie o to chodzi. Mordo, ja tu lecę dalej, jak zawsze, walę celną strzałę. I tylko tyle, mordo, jak mam powiedzieć więcej, tą strzałą ustrzeliłem tych dziewczyn serce. I właśnie teraz jeszcze jedno i ci powiem, mordo, nie olewam prawa, więc będzie mi dane prosto.
Kurwa mać!
Ja pierdolę, ludzie i ludziska.
Dobra, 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 dobra. Bang! Q- key zaczynał Murzyn. Czy dla was wygrał? Murzyn! Ja rozumiem. Czy Q- key?
Ale ostateczny głos!
Nawet, nawet nie spytam drugi raz, kurwa.
Dogrywkę dawaj, ej, dawaj dogrywkę. Jeszcze raz zapytasz.
Oj nie!
Mogę, ale...
Pytaj jeszcze raz. Pytaj Jędrzej.
Ale bądźcie obiektywni, no kurwa!
Ale zapytaj jeszcze raz.
Ja?
Ludzie obiektywni, sędzia!
Dogrywkę dawajcie, jest zajebiście.
Jak dla mnie Q- key, ale naprawdę jest zajebiście.
Dogrywkę daj, serio.
Kuki!
Niech się chłopaki wykażą jeszcze.
Kuki!
Kuki, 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 kuki,
Dogrywka! Dogrywka! Ej, ale można zrobić cypher później.
Dobra, inaczej.
kuki, kuki.
Zróbmy... Okej.
Murzyn!
Jest tak, bądźmy uczciwi.
No ja wiem co jak.
Bitwę wygrywa Q- key. Ale robimy cypher jak pojebani.
Kurwa, żółty!
Dobra!
Nie, Kuki!
Ale bitwę wygrywa Q- key, brawa dla niego jeszcze raz.
Spieprzam! Ale dla Murzyna też brawo!
Jasne, bo... Ej, dawajcie! Ej!
Pierdolimy gdzieś na skwerek albo chuj wie gdzie.
Gdzie?